Witam serdecznie. Z tej strony Chimek. Minął nam pierwszy tydzień po zmianie czasu i prawdopodobnie już większość z nas przyzwyczaiła się do tej niezbyt naturalnej zmiany, która swoją drogą podkreśliła, że mamy już pełnię jesieni i bardzo szybko robi się ciemno wieczorem. Można powiedzieć, że nawet po południu. Na razie jednak jesień jest dla nas dosyć łagodna, a nawet śmiało można powiedzieć, że przyjemna. Mam nadzieję, że także zima nie będzie nas zbytnio nękała. Na wszelki wypadek pewne przygotowania jednak można uczynić. Dla mnie na przykład jednym z istotnych przygotowań do zimy będzie zakup ciepłych kapci. Gdy w nogi ciepło, wtedy całemu człowiekowi jest też cieplej, a to z kolei powstrzymać może przed niepotrzebnym podkręcaniem ogrzewania w domu. Drobna sprawa, a jak efektywna. Kapcie za kilkadziesiąt złotych, a oszczędności idące, no może to akurat pominę. Do takich kapci oczywiście nieodzowny jest też wygodny fotel, szklanka gorącego kakao, książka i okulary. Tak można zimę spokojnie przeczekać. Ewentualnie może się też przydać jakieś sympatyczne towarzystwo, ale gdy ktoś jest w tak idealnej sytuacji jak ja, mając codziennie okazję spotykać się z niezwykle miłymi widzami kanału Gazetki i Promocje, to czegoż chcieć więcej. Zapraszam więc już tylko do przejrzenia najnowszej oferty przemysłowej Biedronki, w której wspomniane kapcie także znajdziecie. Życzę też wszystkim widzom udanego weekendu i mam nadzieję, że szybko ponownie się zobaczymy.